Co prawda, dzisiejszy tarotowy portret dnia, złożony z kart talii The Housewives Tarot, talii o bardzo takim humorystycznym zabarwieniu, składa się z kart pojedynczych, jednak mimo wszystko jakoś nie widzę w tych kartach radości, nie widzę w nich pogody ducha ani szczęścia. Może dlatego, że w kartach dopowiadających z talii rozpoznania wewnętrznego znalazła się karta Odwet, karta z krainy ofiar. Może dlatego, że widzę tutaj tę kartę Sprawiedliwość, która jest <laughs> dla mnie siłą czy też przemocą. W każdym razie te karty, aczkolwiek, tak jak powiedziałam, aczkolwiek talia jest humorystyczna, taka dosyć wesoła, nie budzą jakoś dzisiaj we mnie radości. Może dlatego, że dla mnie będzie to dzień bardzo trudny, przykry, dzień pożegnania bliskiej osoby. Niemniej jednak postaram się tutaj zinterpretować te karty jak najlepiej i możliwie jak najbardziej obiektywnie dla Państwa. Witam Państwa w Tarostacji i zapraszam na tarotowy portret dnia 14 czerwca 2023 roku. Dzisiejszy dzień zaczynamy w karcie równowagi. W karcie równowagi, która pokazuje, że powinniśmy w życiu, tak jak w kuchni, stosować się do przepisów, czyli różnych emocji stosować po trochu, szczególnie w relacji, ponieważ karta równowagi leży koło karty kochanków i tutaj rzeczywiście pokazana jest ta zakochana para, więc tak jak powiedziałam wcześniej, każda emocja jest potrzebna, każda emocja jest dobra, tylko należy umiejętnie te emocje wyrażać i należy wyrażać je oczywiście w sposób no, inteligentny, powiedzmy szczerze, bo nic tak jak inteligencja emocjonalna nie pomaga nam właśnie w relacji.
I cóż my tutaj widzimy w tych kartach? Jeszcze oprócz tego, że do zachowania dobrej relacji potrzeba równowagi. Dlaczego mówię równowagi? Dlatego, że nawet tutaj złość, która jest jednym ze składników tutaj tego ciasta, które robi się na karcie, też jest bardzo potrzebną emocją i należy ją jak najbardziej wyrażać, nie należy tłumić emocji, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Jeżeli tłumimy emocje, to potem gdzieś nam to wyłazi chociażby w kilogramach, które gromadzimy jak taki, no jak to się nazywa, taki pas bezpieczeństwa, tak? Ta tkanka tłuszczu, która pokazana jest na karcie sądu, po prostu chroni nas przed światem, chroni nas przed czyjąś złością, przed oceną, przed zranieniami. No, tylko należy bardzo uważać, żeby te trudne emocje nie zatruły nas lub nie zatruły życia w parze. Tym bardziej, że obok tutaj karty śmierci widzimy kartę odwet, karta z krainy ofiar, która ni mniej, ni więcej tylko oznacza atakowanie innych za doznane krzywdy, często w wyniku subiektywnego uznania siebie za ofiarę. Więc no, nie szukając daleko przykładów, kiedy stoimy przy kuchni, kiedy pieczemy ciasta, kiedy robimy jedzenie, a potem musimy to jedzenie dojadać, nie obwiniajmy za to innych, nie mówmy dzieciom, że przez to, że nie zjadłeś, mamusia się tak <laughs> roztyła, tak, bo mamusia musiała dojadać. Niczego nie musimy robić, tak naprawdę szukamy pretekstów, żeby zrzucić winę na kogoś, a gdy ludziom wydaje się, że stali się ofiarami, mogą zwrócić swoje uczucia właśnie przeciwko innym i mścić się na jakiejś ważnej osobie ze swojego życia. Oznacza to, że wszelkiego rodzaju zachowania, wypadki, konflikty i problemy mogą być atakiem wobec niej i przesłaniem, które na podświadomym poziomie brzmi: ty jesteś temu winien, że to mi się stało. Jakbyś mnie bardziej kochał, traktowałbyś mnie lepiej, pomógłbyś mi, nie traktowałbyś mnie tak źle i tak dalej. Wówczas nie wydarzyłoby się to w moim życiu. Istotą przyjmowanej postawy ofiary jest: jestem skłonna pozwolić się ranić, by móc zranić ciebie. Tak, czyli taka klasyczna sytuacja, na złość mamie odmrożę sobie uszy.
Poświęcamy się dla naszych milusińskich, robimy dla nich wszystko, a potem oczywiście sobie to na nich odbijamy, jeżeli nie postępują w taki sposób, jakbyśmy sobie życzyły. No, klasyczny przykład to ci rodzice, którzy w zamian za to, że dali dziecku cokolwiek, domagają się całkowitego posłuszeństwa, planują dzieciom życie i nie pozwalają im tak naprawdę odrodzić się jako samodzielne jednostki. W karcie sądu jest odrodzenie i to samo pokazuje egzamin szamański, karta nieświadomości, ale karta, która tutaj może bardzo nam pomóc w tym dniu uruchomić w nas to, co najlepsze. Bo egzamin szamański pokazuje wielkie wyzwanie, które oferuje przeskok na nowy poziom świadomości, wizji i siły. Jest wyzwaniem, które stworzyliśmy dla samych siebie, widząc w nim sposobność na integrację negatywnych energii i spożytkowanie ich, aby przeskoczyć, tak jak powiedziałam, na znacznie wyższy poziom świadomości, wizji i mocy. Także nie róbmy w tym dniu tragedii, jeżeli coś się nie układa po naszej myśli. Potraktujmy to jako doświadczenie zesłane nam przez los. Nie idźmy w kierunku właśnie odwetu, ale postarajmy się zachować dokładnie inaczej niż do tej pory. Pamiętajcie, jeżeli przyjmowane przez Was strategie, jeżeli działania, jakie podejmowaliście do tej pory, nie przynoszą oczekiwanego, pożądanego skutku, to należy oczywiście zmienić strategię działania. Należy zastanowić się, po co to robimy, a nie brnąć w to do śmierci. Owszem, trzeba rozsądzić sytuację, ale tak jak powiedziałam, w tej karcie jest szansa odrodzenia, w tej karcie jest szansa na to, żeby, no w tych dwóch kartach tak naprawdę, żeby oddać sobie i innym sprawiedliwość i oczywiście złapać upragnioną równowagę, bo to w tym dniu może być największym sukcesem. Tak wygląda tarotowy portret dnia moimi oczami i przez moje filtry. Oczywiście korzystałam tu z pomocy Chucka Spezzano, amerykańskiego psychologa, twórcy kart rozpoznania wewnętrznego, które bardzo lubię i które wykorzystuję, jak widzicie Państwo, równolegle z kartami tarota.
Dziękuję Państwu bardzo za wysłuchanie tego portretu dnia. Oczywiście zapraszam na kolejny i zapraszam do Tarostacji i do kontaktu ze mną. Jestem oczywiście otwarta, chętnie pomogę, czy w stwarzaniu portretów dnia, czy w interpretacji portretu indywidualnego. Bardzo proszę, jeżeli macie do mnie jakieś pytania lub prośby, kontaktujcie się ze mną przez stronę lub przez komentarze na YouTubie, na kanale TAROSTACJA. I oczywiście bardzo proszę o łapki w górę. Jest mi niezmiernie miło, że zamieszczacie Państwo komentarze tych moich filmów. Będę bardzo wdzięczna za ciąg dalszy. Dziękuję Państwu raz jeszcze i życzę miłego dnia. Do usłyszenia.